Mieszanina nowoczesności i tradycji.
Duch pozostał tradycyjny.
Ekoista, no to myślę, że każdy się domyśla, o co chodzi, że jest to egoista, który robi różne rzeczy przyjemne dla siebie, ale przyjemne dla środowiska i dla innych ludzi.
No właśnie nie.
Piszę o tym, co sam oglądałem i oglądam codziennie, czyli o tej dzikiej naturze, którą można zobaczyć na ulicy, na trawniku, nad Wisłą, na parapecie. Można zobaczyć bardzo rzadkiego motyla zawisaka. Dzień dobry, jesteśmy na Placu Zbawiciela w Warszawie. Można nie tylko posłuchać ćwierkania wróbli, zobaczyć wiele różnych zalatujących ptaków. Czasami poluje tutaj krogulec. I to jest właśnie taka ciekawostka przyrodnicza, że w Warszawie przy nawet porannej kawie można dokonywać różnego rodzaju naprawdę ciekawych obserwacji przyrodniczych. Wystarczy odrobina łuskanego słonecznika, żeby przywabić do kokosa, do siebie na balkon albo do okna gromadkę wróbli. I one nam się potem odwdzięczą. Jesteśmy na dzikim brzegu Wisły. W każdej chwili można zobaczyć różnego rodzaju dzikie stworzenie. Mam na koszulce takie hasło: napędzanie Wisłą. E, co prawda jest to nazwa sandomierskiej fundacji zajmującej się żeglugą po Wiśle, ale to hasło znakomicie pasuje do nas wszystkich, nie tylko do mieszkańców Warszawy.
Gwarantuję, że nie będzie wywrotka.
Tak idzie do góry. Wysoko w górach, w trudno dostępnych dolinach i na graniach żyją nieliczne już syberyjskie dzikie owce. Żyją w stadach liczących do trzydziestu osobników. Ich naturalnym wrogiem są wilki i pantery śnieżne. Trawa jest koszona po ziemi, zupełnie niepotrzebnie w miejscach chronionych wycięto piękne kępy niezapominajek. Trwa okres lęgowy ptaków. Ja tutaj znalazłem kilkanaście zabitych ptaków. Prosiłem o ostrożność, kompletnie się na to nie zwraca uwagi. Te dęby posadzono w momencie tworzenia tej ścieżki rowerowej. Ale nikt nie znalazł pięciu minut, żeby podlać te dęby. Rzadka białoczelna z białą łysinką. E, o, ładnie, bo sobie żeruje. Jejku, ale nam się fajnie udało. Fajnie nam przyniosło szczęście.
Pracował jako dziennikarz prasowy, radiowy i telewizyjny. Łącząc wiedzę o przyrodzie, przeobrażenia krajobrazu, środowiska naturalnego i ludzkich społeczności z historią i literaturą. Był osobą o niezwykłej, wręcz magnetycznej osobowości, gawędziarzem, którego zarówno dzieci, jak i dorośli mogli słuchać godzinami. Gdyby mógł, żyłby przy ognisku, ze zdobyczy współczesności szanował nieliczne. Wstańmy i pochylmy nasze czoła w chwili ciszy. Za jego mądrość, wiedzę, zasady, zaangażowanie w to, co robił.
Po tak ciężkiej wędrówce przez życie spoczywaj w pokoju.
Był niezwykle hojny, gotów na dziecięcą zachciankę albo ważne marzenie wydać ostatnie pieniądze. I to nie jest metafora.
Żegnajcie. Chciałbym żyć w waszych sercach i w waszych wspomnieniach.
Uwierzyłeś we mnie, uwierzyłeś w moją fotografię.
Na środku Wisły, na plażach przy ognisku.
E, może da, dokończyć Zosia. Um, może i, i jest tak poczucie, że ludzie będą chronić to, co znają.